Siema. Co tu taka stypa? To dziś jest totalny zjazd. Dobra, wiązać gacie, dmuchać pelikana, a ja pójdę po szampana. Bądźjo, <grym> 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 w Twoich żyłach płyną wiesz nieprocenty. To prawda. Jak w USA, chcę imprezę i basen. W niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA, basen i czerwone kubki. I może łez zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen w niej mieć pełną ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA. Czerwone kopki, po co ci może łez? Zostaw tyle smutki. Życie mam tak, jak chciałem. Wszystko mam wymarzone. Ja jestem w basem basen w każdej polskiej szkole. Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę. Teraz każdy bierze wszystko na poważnie. Nie wie, co jest fikcją, a co jest realne. Proszę nie komplikujmy co było banalne Póki mamy lato i słońce nie gaśnie To się dalej bawię dopóki nie zasnę I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje Jak w USA chcę imprezę i basen W niej mieć pełno ludzi Niech nikt z tego nie budzi mnie Jak w USA basen i czerwone kubki Po ci może łez, zostaw tyle smutki jak w USA chcę imprezę i basen W niej mieć pełno ludzi Niech nikt z tego nie budzi mnie Jak w USA basen i czerwone kubki Podchodź ci może łez zostaw tyle smutki Chodzi, chyba na jogę umie zrobić szpagat. Jak wystawiłeś mnie po czasie, nie ma o czym gadać. Nie masz po co wracać. Dzisiaj mam lepszy vibe, dzisiaj mam lepszych ludzi. Wokół siebie lepszy stan. Niech gadają o nas, niech gadają o mnie to co chcą. Że niby na pokaz, gdy ja to robię, tylko by coś Wam dać. Gdy dopadnie, czasem gorszy dzień. By zmartwień było mniej. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone. Staje się zielone. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone. Staje się zielone. Ej. Jak w łesek chcę, imprezę i basen w niej mieć. Pełno ludzi, niech mi nie budź mnie jak w USA Basen i czerwone kubki Po ci może łez? Zostaw tyle smutki Jak w USA chcę imprezę i basen W niej mieć pełno ludzi Niech nikt z tego nie budź mnie Jak w USA Basen i czerwone kubki Po ci może łez? Zostaw tyle smutki